Firma SteelSeries wkroczyła niedawno w całkiem nowy segment rynku, jeśli chodzi o słuchawki gamingowe, a konkretnie w słuchawki typu True Wireless. Pierwszym modelem w tym nowym segmencie są słuchawki Arctis Gamebuds, a my otrzymaliśmy je do testów. Przygotowując dla Was recenzję, nagraliśmy także unboxing. Jak widać, słuchawki docierają do nas w niewielkim opakowaniu. Jest ono wykonane estetycznie, ale jeśli chodzi o stylistykę, to jest troszeczkę odmienna od tego, do czego przyzwyczaiła nas firma SteelSeries. Nie mamy bowiem nacisku na kolor szary i pomarańczowy, ale zamiast pomarańczowego mamy niebieski. Z przodu pudełka znajduje się wizerunek słuchawek, a także informacja o tym, że oferują one aktywną redukcję szumów. Są w stanie działać zarówno z połączeniem radiowym o częstotliwości dwa i cztery gigaherca, jak i Bluetooth. No i są kompatybilne z wieloma urządzeniami, w tym między innymi z konsolami PlayStation. Warto tutaj również zwrócić uwagę na to, że oferują one ponad setkę presetów dopasowanych do różnych gier. Presety te są stosowane nie tylko w przypadku komputerów, ale także na konsoli PlayStation pięć. Z boku nic ciekawego nie ma. Tutaj jakieś dodatkowe informacje na temat specyfikacji. Ponownie zaznaczono, że mamy aktywną redukcję szumów, że pomiędzy częstotliwością dwa i cztery gigaherca a Bluetooth damy radę się przełączać w czasie rzeczywistym. dziesięć godzin wytrzymuje bateria wbudowana w słuchawki, czyli w same budsy, a prócz tego mamy trzydzieści godzin dodatkowego jak gdyby życia baterii z opakowania, z etui ładującego. Słuchawki oferują technologię Aqua Barrier i mają certyfikat I P pięćdziesiąt pięć, co oznacza, że są odporne zarówno na pył, jak i na, em, rozbryzgi wody. No i oferują ładowanie Qi. Jeśli chodzi o to, z jakimi urządzeniami współpracują, wymieniono PlayStation pięć, P C, konsolę Switch, urządzenia mobilne oraz gogle V R. Jeśli chodzi o zawartość opakowania, po podniesieniu wieczka mamy informację o tym, aby połączyć słuchawki z urządzeniem mobilnym, potem podłączyć, y, gamingowy dongiel, a na końcu włączyć słuchawki. No i tutaj podkreślono, że przełączanie pomiędzy technologią radiową a Bluetooth jest w czasie rzeczywistym, jest błyskawiczne. Tu pod wieczkiem, pod dodatkowym wieczkiem mamy skróty, można powiedzieć klawiszowe, no ale wiadomo, że nie klawiszowe, dlatego że słuchawki oferują sterowanie dotykowe oraz same słuchawki, garść makulatury, skrócona instrukcja pewnie instalacji, jakieś podstawowe informacje. Tutaj w niewielkim niebieskim pudełeczku mamy ciekawie zapakowany dongiel bezprzewodowy, który wpinamy w komputer lub w jakieś inne urządzenie.
Do tego mamy prawdopodobnie gumki uszczelniające nasze otwory uszne. O, wszystko bardzo fajnie zapakowane, ale trzeba z tym uważać, żeby zawartość się nie wysypała. No i tak jak myślałem. Jeden zestaw gumek, mam nadzieję, że to widać. A z tej strony drugi, nieco mniejszy od tamtego z drugiej strony pudełeczka. Pod donglem jeszcze coś jest, czy nic? O, jest kabel. Krótki kabel służący do ładowania słuchawek. Kabel U S B C na U S B C. Widać, że jest króciutki, no ale prawdopodobnie wystarcza. Warto też pamiętać o tym, że etui oferuje ładowanie bezprzewodowe w standardzie Qi. Same słuchawki ładnie zabezpieczone na czas transportu. Tu mamy od razu kod Q R do pobrania aplikacji mobilnej. Etui estetycznie wykonane. Z przodu mamy logo SteelSeries, pojedynczy port ładujący U S B C. No i w zasadzie tyle. Otwieranie etui całkiem satysfakcjonujące. Magnes dobrze trzyma. Tutaj mamy z przodu ikonkę informującą nas o tym, jak naładowany jest akumulator wewnątrz etui. W tym przypadku widać, że kolor jest zielony, czyli prawdopodobnie etui jest naładowane w pełni. Tu mamy dodatkowy dongiel. W tym konkretnym przypadku dongiel U S B C. A, czyli prawdopodobnie to tutaj to nie jest jednak mm, dongiel, tylko po prostu przejściówka z U S B A na U S B C. Dobrze, czyli budsy, wracając do budsów, prezentują się tak. Są nieduże, ale estetycznie wykonane, dosyć ciężkie, jak na, jak na tego typu słuchawki. Na obu słuchawkach znajduje się logo SteelSeries, niewielkie ikonki, yy, przepraszam, niewielkie mm, diody informujące nas o tym, jaki jest aktywny status pracy słuchawek. No i w zasadzie tyle. Tutaj mamy konektory, które umożliwiają ich ładowanie. Oczywiście w słuchawki wbudowane są mikrofony, które obsługują aktywną redukcję szumów.
Sterowanie jest dotykowe. No i w sumie tyle, jeśli chodzi o unboxing. Jeśli natomiast chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na temat Arctis Earbuds, koniecznie przeczytajcie test dostępny na łamach portalu miastogier kropka p l.